Walne Zgromadzenie Członków Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej podzielone na 5 części odbywało się tym razem w pierwszym pełnym tygodniu września od 5 do 9. Na zebraniach z mieszkańcami omawiano oczywiście sprawozdanie z działalności za miniony rok. Kondycja finansowa spółdzielni liczącej na koniec minionego roku 5732 członków jest dobra, a zadłużenie z tytułu zaległości w opłatach, jak za chwilę się przekonamy, systematycznie spada na przestrzeni ostatnich lat.
Proszę Państwa, od ponad 10 lat obserwujemy taką tendencję spadkową. To zadłużenie, które kiedyś sięgało ponad 2 miliony złotych naszych mieszkańców, wynikało kiedyś z trudnej sytuacji kryzysu. Wielu mieszkańców, członków spółdzielni traciło pracę i to było konsekwencją taką, że w latach pod koniec 2010 roku to zadłużenie wynosiło wśród mieszkańców 2 miliony złotych ponad. Na dzień dzisiejszy to zadłużenie kształtuje się, tak jak Państwu przeczytałem, na poziomie 539 tysięcy. Mogę tylko Państwa poinformować, że to jest bardzo bezpieczne zadłużenie, jest ono pod stałą kontrolą. Nikt z naszych mieszkańców na szczęście nie był eksmitowany. Wiadomo, występują jakieś zawirowania w tych budżetach domowych i te opóźnienia w płatnościach następują, ale to monitorujemy na bieżąco. Jeżeli zadłużenie jest niewielkie, to staramy się takim osobom to zadłużenie jako zarząd rozłożyć na 12 miesięcy, bo taka jest nasza kompetencja, a w przypadku sytuacji trudnych finansowo, losowych, to tutaj już jest kompetencja Rady Nadzorczej i nieraz mieszkańcy występują o rozłożenie zadłużenia nawet do 36 miesięcy, walczą o to mieszkanie i to jest taka, myślę, że lepsza możliwość niż brania gdzieś szybkiej pożyczki i wpadania w ten wir takich niekorzystnych procentowo pożyczek, które później doprowadzają do jeszcze większych tragedii. Nie wiemy, jak będzie w roku tym obecnym i nadchodzącym, bo jak Państwo obserwujecie, sytuacja w budżetach domowych na skutek działalności, przepraszam, na skutek wysokiej inflacji i tych sytuacji trudnych dotyczących cen nośników energii, które wzrastają, na pewno uderzy w budżety domowe.
I na pewno też będzie skutkowało tym, że będzie nam trudno powiązać koniec z końcem w wielu naszych tutaj rodzinach zamieszkujących na terenie Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Przeprowadziliśmy badanie rocznego sprawozdania finansowego Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej z siedzibą w Wieluniu, ulica Andrzeja Struga 1, które składa się z wprowadzenia do sprawozdania finansowego, bilansu sporządzonego na dzień 31 grudnia 2021, rachunku zysków i strat, zestawienia zmian w funduszu własnym, rachunków przepływów pieniężnych za rok obrotowy od 1 stycznia do 31 grudnia 2021 oraz dodatkowych informacji i objaśnień. Naszym zdaniem załączone sprawozdanie finansowe przedstawia rzetelny i jasny obraz sytuacji majątkowej i finansowej spółdzielni na dzień 31 grudnia 2021 oraz jej wyniku finansowego i przepływów pieniężnych za rok obrotowy zakończony w tym dniu zgodnie z mającymi zastosowanie przepisami ustawy z dnia 20 września 1994 o rachunkowości oraz przyjętymi zasadami polityką rachunkowości. Jest zgodne co do formy i treści z obowiązującymi spółdzielnie przepisami prawa oraz statutem spółdzielni. Zostało sporządzone na podstawie prawidłowo prowadzonych ksiąg rachunkowych zgodnie z przepisami rozdziału 2 ustawy o rachunkowości.
W trakcie walnego zgromadzenia WSM nie zabrakło także sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej, która zakończyła w tym roku swoją trzyletnią kadencję. Na zebraniach wybierano zatem przedstawicieli do nowej Rady Nadzorczej firmy. Ciało nadzorcze WSM składa się z 15 osób.
W omawianym okresie sprawozdawczym w trakcie realizacji swoich zadań Rada Nadzorcza współpracowała z zarządem, który uczestniczył w posiedzeniach Rady Nadzorczej i pracach poszczególnych komisji. Współpraca ta przebiegała prawidłowo i nie budziła zastrzeżeń. Członkowie Rady uzyskiwali potrzebne wyjaśnienia ze strony członków zarządu. Rada Nadzorcza na każdym posiedzeniu była także informowana przez zarząd na temat bieżących spraw i działalności spółdzielni realizowanej między posiedzeniami Rady. Mając powyższe na uwadze oraz w oparciu o całoroczną kontrolę działalności zarządu, Rada Nadzorcza wnioskuje do Walnego Zgromadzenia Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej o zatwierdzenie sprawozdania z działalności Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej za 2021 rok, zatwierdzenie sprawozdania finansowego za 2021 rok, Oraz udzielenie absolutorium członkom zarządu Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Z kolei wiceprezes zarządu spółdzielni Marian Ogiela omawiał na zebraniach sprawozdanie z wykonania uchwał i wniosków podjętych przez walne zgromadzenia członków rok temu.
Walne Zgromadzenie Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej podjęło 13 uchwał, w tym 10 uchwał nie wymaga złożenia sprawozdania z ich wykonania. Jeżeli chodzi o wnioski z tych zebrań z poprzedniego roku, to na zebraniu trzeciej części Walnego Zgromadzenia członkowie wnioskowali o połączenie walnego zgromadzenia członków zamieszkałych na osiedlu Bugaj. Proponowali, żeby połączyć to z częścią członków zamieszkałych na osiedlu Armii Krajowej Wojska Polskiego i Sucharskiego. Motywując to powyższe faktem, że wszyscy wymienieni członkowie należą do jednej administracji osiedla Armii Krajowej i ta uchwała, ten wniosek jest w trakcie realizacji, ale proszę Państwa, ci mieszkańcy osiedla Bugaj na zebraniu podjęli kiedyś wniosek dawno, że chcą się oddzielić od osiedla Armii Krajowej. I to na ich wniosek zostało oddzielone. W chwili obecnej chcą oni o to z powrotem, żeby się połączyć z Armii Krajowej, ale w tym przypadku mieszkańcy osiedla Armii Krajowej muszą wyrazić zgodę, że chcą się z powrotem połączyć. Taka była propozycja osiedla z mieszkańców. No sami to kiedyś proponowali, tak zostało podzielone. Jeżeli mieszkańcy osiedla Armii Krajowej plus Wojska Polskiego Blok 7 i Sucharskiego wyrażą na tą zgodę, to z powrotem połączymy te dwa osiedla w jedną grupę. Wtedy nie będzie 5, jak jest w chwili obecnej, tylko byłoby 4.
Spółdzielcy na zebraniach udzielili m.in. zarządowi WSM absolutorium oraz zdecydowali o podziale wypracowanej za ubiegły rok nadwyżki bilansowej, o której na początku września mówił w naszym programie prezes Robert Kaja. W tym tygodniu zebrało się kolegium Walnego Zgromadzenia, które autoryzowało treść podjętych uchwał. Tegoroczne Walne Zgromadzenie Członków WSM podsumujemy niebawem w programie lokalnym naszej stacji. Z kolei skład nowej Rady Nadzorczej firmy zostanie opublikowany na stronie internetowej spółdzielni. W najbliższych planach oczywiście też pierwsze posiedzenie nowej Rady, na którym zostanie wybrany przewodniczący składu.